Chrzan to bardzo znana roślina jadalna, w kuchni znana jako przyprawa, zwłaszcza wielkanocna, ale chrzan to naturalny środek na wiele dolegliwości. Najbardziej spektakularne są właściwości antynowotworowe. W składzie chrzanu znajdują się znaczne ilości związków zwanych glukozynolanami i rozkładają się one potem na izotiocyjaniany i znane są one ze swoich właściwości antynowotworowych. Jest naprawdę dużo publikacji naukowych o tych składnikach i ich działaniach antynowotworowych. Zwłaszcza sprzyjają ograniczeniu wystąpienia raka pęcherza, a także wykazują hamujące działanie na komórki raka płuc, przełyku. Z badań wynika też, że chrzan znacząco zmniejsza ryzyko zachorowania także na raka żołądka, nawet 30-40%, ale też przeciw innym nowotworom. Te związki występują także w warzywach kapustnych, takich jak kalafior, kapusta czy brokuł, z tym, że chrzan zawiera ich kilkukrotnie więcej. Poza związkami antynowotworowymi chrzan ma także inne właściwości. W medycynie ludowej chrzan wykorzystywany był na długo przed tym, nim został doceniony w kuchni. Chrzan zawiera także silne substancje antybakteryjne, dzięki czemu działa na organizm równie silnie jak syntetyczne antybiotyki. Poza tym ułatwia trawienie ciężkich, tłustych potraw. Chrzan to także doskonałe źródło wielu cennych składników odżywczych. Jest bardzo bogaty w witaminę C, witaminy z grupy B, prowitaminę A, a także minerały takie jak potas, wapń, fosfor, magnez czy jod. Pod względem witaminy C chrzan deklasuje nawet popularne cytrusy. Chrzan łatwo kupić jako warzywko przyprawowe, ale ja lubię naturalny, zdobyczny, rośnie jeszcze gdziekolwiek dziko, ma duże, piękne liście, które także są jadalne, choć nie rozpływają się one w ustach, są dość twarde, skórzaste, ale bardzo aromatyczne, chrzanowe. Jak się drobno pokroi, to można dodać do potraw. Tak jak wspomniałam wcześniej, chrzan ma jeszcze wiele właściwości zdrowotnych innych. Używany jest też do zwalczania uciążliwego kaszlu oraz podawany przy anemii, a także przy zaburzeniach trawienia. Ma także pozytywny wpływ na układ krążenia. Przeciwdziała szkorbutowi, myślę, że ze względu na bardzo dużą zawartość witaminy C.
Oraz ma właściwości odtruwające. Chrzan jest także doskonałym, doskonałym produktem do walki z bólem. Jego działanie przeciwbólowe wykorzystywane jest przy nerwobólach, bólach stawowych i kostnych. Bóle reumatyczne najlepiej zwalczać stosując okłady z chrzanu, startego korzenia lub z liści tej rośliny. Poza tym działa rozgrzewająco, odkażająco, łagodzi także objawy infekcji. Glikozyd w nim zawarty ma także właściwości grzybobójcze i bakteriobójcze, dzięki temu jest naturalnym konserwantem. Kiedyś, gdy nie było lodówek, zawijano produkty żywnościowe w liście chrzanu i długo się nie psuły. Dodatkowo synigryna w nim zawarta wspomaga układ trawienny i poprawia przemianę materii.